Witam, dobry wieczór wszystkim, z tej strony oczywiście Lukas Fishing. Jest godzina już po 18, środek tygodnia i postanowiłem wybrać się na swoje ulubione stanowisko, gdzie sprzęt do wędkowania jest gotowy i zaczynamy akcję. No co, reszty dowiecie się z filmu, oglądajcie, kliknijcie łapkę, zostawcie suba, zapraszam, lecimy. Ale szaleje, ale szaleje. Ciemno jest bardzo, jak zauważyliście. Co tutaj mamy ciekawego? Krąpik, śliczny krąpik, dobra. No i pierwszy taki wjechał. Dobra, mamy go. Go wypnę. Leszczyk, tym razem leszczyk, nie krąpik. Ładny już. Pod 40 będzie miał. Tak to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Od samego początku dzisiaj są brania regularne i biorą cały czas takie fajniejsze sztuki. Nie są to nie wiadomo jakie, ale są. Oczywiście wędkuję na swoim ulubionym miejscu, na którym od 2 tygodni regularnie nęcę. Teraz kilka dni minęło bez nęcenia. Dzisiaj przyjechałem, też nie nęciłem, tylko w miarę dobry towar z koszyka. Efekt sami widzicie jaki jest, nie zdradzę wam na co, aczkolwiek czemu by nie, kukurydza robi karierę. Zostańcie ze mną, zapraszam. No i piękny leszczyk wszedł. Kolejny. Krąpik. Do wody z nim. No i taki kolejny wjechał. Wracaj do wody, gościu.
Dobra, mamy go. Jest kolejny. Nie wiem co to, ale fajnie szarpało. Krąpik. Dobra. Pięknie zapięty za sam pyszczek. Nieduży, ale jest. Jestem zadowolony, naprawdę wam mówię, jestem zadowolony, bo jest branie na braniu. Puszczamy go. Uciekaj do domu. Prowadź kuzyna, brata, czy co tam jeszcze. I mamy kolejnego. Ale powiem wam, strasznie zimno się zrobiło. Nie wiem ile jest stopni. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie wiem ile jest stopni, ale powoli marznę i lecimy dalej. Do wiadra, do wiadra. Buszuje, buszuje, buszuje. Ale akcja. <laughs> I że się nie boi auta? O, popatrzyła się. Nie, nie rusza jej nic. Jest, udało się. Była chwila ciszy, ale jest kolejny. Gdzie ten ciężarek? Dobra. Co to? Krąp duży. Kolejny. Ale połknął. Taki kolejny sztuczek. Powiem wam, była chwila ciszy, nic się nie działo, zacząłem kombinować coś z przyponami, chciałem coś przewiązać, bo mi brakło. Chciałem zmniejszyć grubość przyponu na dziesiątkę, a w tym czasie zaczęły się z powrotem brania, więc zostaję na razie przy przyponie 65 cm i lecimy dalej. No tak już pod 40. Fajny grubasek.
No i mamy kolejną sztukę. Krąpik. Ale fajnie. Ale siedzimy, fajnie jest. Wracaj do wody. Mamy coś kolejnego. Podczas tej ciszy coś tam kombinowałem z tymi przyponami. Trochę niepotrzebnie, bo zapomniałem całkiem, że... Ale one szaleją, ale one szaleją. Masakra. Takie nieduże, a tak szaleją. Zapomniałem, że mam jeszcze pinkę. Pęczak, oprócz tej kukurydzy. No i teraz po tej ciszy kolejne to już wszystko na białego robaka leci, który został podsypany atraktorem z ochotki. Tak to wygląda. Ślicznie, pięknie zapięty. Tak wygląda sztuczka. Wracaj do domu i nie mów nikomu, że byłeś złapany, żeby przyszły większe sztuczki dzisiaj jeszcze. Bo powiem wam, mija 2,5 godziny. Nie wiem, ile sztuk mam na koncie, z 12. Będę sklejał film, to policzę. Drodzy widzowie, mija trzecia godzina mojego wędkowania. Brania wciąż są, ale już nie tak często, jak powinny być. Godzina 21 prawie 30 i niestety kończymy dzisiejsze wędkowanie. Wracam do domu. Z dzisiejszego dnia jestem bardzo zadowolony, aczkolwiek wiem, że 80% sukcesu jest fakt, że przez ostatnie 2 tygodnie, co trzeci, co czwarty dzień regularnie nęciłem po 30-40 kul, co przynosi jako taki efekt. Nie były to nie wiadomo jak duże ryby, ale regularnie je dzisiaj odławiałem. Zanętę do koszyka, jaką używałem, to była Sensas Gardons 3000 Płoć oraz Sensas Brazem typowa leszczowa, podbita dużą ilością mrożonego robaka i bawiłem się na przemian dzisiaj.
Trochę kukurydzy, trochę robaka. Później w ogóle cisza nastąpiła, zacząłem kombinować coś z przypomnami niepotrzebnie, bo miałem właśnie dużo różnej przynęty, między innymi też pęczak, ale na pęczak nic nie brało. Ryba, jaka dominowała, to był leszcz, krąp i sap. Sap jest to kuzyn bliższy leszcza, fajnie walczy, większej dzisiaj ryby nie złowiłem niż 40 cm. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, łapka, subskrypcja, zostawcie komentarz. Do zobaczenia wkrótce. Ciao.